W ciszy poranka, kiedy świat jeszcze drzemie, otulony mgłą snu, a pierwsze, nieśmiałe promienie światła dopiero szukają drogi, by przebić się przez mrok nocy, stajemy w Twojej obecności, Maryjo. W tej świętej godzinie, która jest jak westchnienie ziemi budzącej się do życia, pragniemy odnaleźć ciszę. Nie tę pustą, głuchą ciszę świata, ale ciszę pełną, ciszę, która jest Twoją obecnością. Jesteś gwiazdą poranną, gwiazdą zaranną, która nigdy nie gaśnie. Twoje światło nie jest oślepiającym blaskiem słońca, ale łagodną, srebrzystą poświatą, która rozprasza najgłębsze ciemności naszej duszy. Jak wierny żeglarz na wzburzonym morzu wypatruje światła latarni, tak my, na początku tego nowego dnia, wypatrujemy Ciebie. Jesteś naszą latarnią, naszą przewodniczką, pewnym punktem na horyzoncie naszych niepewności. Twoje światło nie obiecuje, że droga będzie łatwa, ale daje pewność, że nie zgubimy kursu. Prowadzisz nas do jedynego portu, którym jest serce Twojego Syna. Poranek to czas obietnicy. Każdy wschód słońca jest jak cicha przysięga Boga, że Jego miłosierdzie jest jak nowe każdego dnia. A Ty, Maryjo, jesteś najpiękniejszym świadectwem tej obietnicy. W Tobie Bóg rozpoczął swoje największe dzieło. Przez Ciebie Słowo stało się ciałem, a światłość zamieszkała między nami. Dlatego ten poranny blask, ta pierwsza jasność na niebie, tak bardzo przypomina nam o Tobie. Jesteś jutrzenką poprzedzającą słońce sprawiedliwości. Zanim świat ujrzał blask Chrystusa, najpierw zobaczył Ciebie, Twoją czystość, Twoją pokorę, Twoją niezachwianą wiarę. W Twoim cichym, pokornym życiu Bóg przygotował wschód zbawienia. Dziś, w tej chwili, zapraszamy Cię do naszego poranka. Prosimy, wejdź w ciszę naszych serc, które często są tak pełne hałasu. Hałasu wczorajszych trosk, które nie chcą odejść. Hałasu planów na dzisiaj, które rodzą niepokój. Hałasu lęków o jutro, które kradną nam pokój. Prosimy Cię, Matko Ciszy, naucz nas słuchać. Naucz nas w tym porannym milczeniu usłyszeć głos Boga, który mówi do nas szeptem miłości. Ty, która zachowywałaś wszystkie te sprawy i rozważałaś je w swoim sercu, naucz nas sztuki kontemplacji pośród zgiełku codzienności. Chcemy, aby ten dzień nie był kolejnym wyścigiem, kolejną walką, ale pielgrzymką. Pielgrzymką, w której Ty idziesz przed nami, trzymając w dłoni lampę wiary.
Twoje prowadzenie jest delikatne, nienachalne. Nie zmuszasz, nie krzyczysz, po prostu jesteś. Twoja obecność jest jak cichy szept wiatru, który przypomina, że nie jesteśmy sami. Twoje spojrzenie jest jak dotyk matki, który koi największy ból. W tym poranku, zanim jeszcze zrobimy pierwszy krok, zanim wypowiemy pierwsze słowo, chcemy spojrzeć na Ciebie i w Twoich oczach odnaleźć spokój, którego tak bardzo pragniemy. Chcemy, abyś to Ty pobłogosławiła ten dzień, abyś Ty nadała mu kierunek. Niech każda nasza myśl, każde słowo i każdy czyn będą zanurzone w Twojej matczynej miłości, która wszystko rozumie, wszystko wybacza i zawsze prowadzi do Boga. Pozwól, Maryjo, aby ten poranek był prawdziwym początkiem, nowym otwarciem, świętym czasem spotkania z Tobą, naszą gwiazdą poranną, która rozświetla mroki i prowadzi nas bezpiecznie do portu zbawienia. Twoja rola, Matko, w historii zbawienia i w życiu każdego z nas jest jak głęboka, cicha rzeka, która płynie przez wieki, niosąc życie i nadzieję. Nie jesteś odległą królową na tronie z kości słoniowej, ale bliską, czułą matką, której stopy stąpały po tej samej ziemi, co nasze. Twoje serce znało te same uczucia, które targają naszymi sercami: radość, ból, nadzieję i lęk. Jednak to, co cię wyróżnia, to twoja niezachwiana wiara, twoja bezgraniczna ufność w Bogu, która stała się fundamentem twojego życia. Jesteś dla nas przewodniczką, ponieważ sama przeszłaś drogę wiary w najdoskonalszy sposób. Była to droga często spowita ciemnością, drogą pytań bez odpowiedzi, drogą cierpienia. A jednak w każdej ciemności Ty potrafiłaś odnaleźć światło Bożej obietnicy. Gdy patrzymy na wschód słońca, który powoli, lecz nieubłaganie pokonuje ciemność nocy, widzimy w tym obrazie Twoje działanie w naszym życiu. Ciemność to nasze grzechy, nasze zwątpienia, nasze lęki i zranienia. To chwile, kiedy czujemy się opuszczeni, zagubieni, kiedy wydaje się, że Bóg milczy. To momenty, gdy ból jest tak wielki, że zasłania wszelką nadzieję. A Ty, Maryjo, jesteś jak ten pierwszy promień słońca, który przebija się przez gęste chmury. Twoja interwencja w naszym życiu jest delikatna, ale potężna. Przychodzisz i przynosisz światło, światło Chrystusa.
Nie usuwasz wszystkich problemów jednym skinieniem dłoni, ale dajesz nam siłę, by je przetrwać. Wlewasz w nasze serca nadzieję, która pozwala nam wierzyć, że po najciemniejszej nocy zawsze nastaje dzień. Uczysz nas, że nawet w największym cierpieniu Bóg jest obecny i że z każdego zła potrafi wyprowadzić dobro. Jesteś strażniczką naszej wiary w chwilach próby. Kiedy my słabniemy, kiedy nasza wiara się chwieje, możemy uchwycić się Ciebie, a Ty, jak troskliwa matka, podtrzymasz nas i poprowadzisz dalej. Centralnym punktem Twojego życia, momentem, który zdefiniował całą Twoją misję, było Twoje fiat, Twoje tak wypowiedziane Archaniołowi Gabrielowi. W cichej izdebce w Nazarecie jedno słowo, wypowiedziane przez pokorną dziewczynę, zmieniło bieg historii ludzkości. To nie było zwykłe tak. To było tak totalne, bezwarunkowe, powierzone w ciemno. Tak dla planu, którego do końca nie rozumiałaś. Tak dla misji, która miała przynieść ci niewyobrażalną radość, ale i miecz boleści. Twoje tak było aktem najgłębszej pokory i najodważniejszej wiary. W tym jednym słowie oddałaś Bogu całą siebie, swoją wolę, swoje plany, swoje marzenia, swoją przyszłość. Stałaś się otwartą księgą, na której Bóg mógł zapisać swoją historię miłości. To Twoje tak, Maryjo, jest dla nas wiecznym wzorem i wyzwaniem. Każdego dnia my również jesteśmy zapraszani przez Boga do mówienia tak. Tak dla Jego woli w naszej codzienności. Tak dla trudnych obowiązków. Tak dla krzyża choroby czy samotności. Tak dla miłości, która wymaga ofiary. Jakże często nasze tak jest połowiczne, niepewne, pełne warunków i zastrzeżeń. Boimy się zaufać, boimy się stracić kontrolę. A Ty pokazujesz nam, że prawdziwa wolność i pokój płyną z całkowitego oddania się w ręce Boga. Twoje tak otworzyło niebo i sprowadziło Boga na ziemię. Nasze małe, codzienne tak, wypowiadane z wiarą na Twój wzór, również ma moc przemieniania naszej rzeczywistości. Ma moc wpuszczania światła Chrystusa w mroczne zakamarki naszego życia i świata. Ucz nas, Matko, mówić Bogu tak z taką samą ufnością i miłością, z jaką Ty to uczyniłaś.
Pomóż nam uwierzyć, że wola Boża, nawet jeśli jest trudna i niezrozumiała, jest zawsze najlepszą i najbezpieczniejszą drogą dla nas. Twoje życie jest dowodem na to, że ten, kto ufa Bogu, nigdy nie zostanie zawiedziony. Jesteś naszą nauczycielką wiary, naszą przewodniczką na drodze do świętości, naszą strażniczką w ciemnościach. Bądź przy nas, Maryjo, i prowadź nas każdego dnia. Matko Najświętsza, nasza przewodniczko i królowo poranka, staję przed Tobą w tej godzinie ciszy z sercem otwartym i pragnącym Twojej bliskości. Staję jako Twoje dziecko, które wie, jak bardzo potrzebuje opieki swojej matki. Ty znasz mnie lepiej niż ja sam siebie. Znasz moje radości i moje smutki, moje wzloty i upadki, moje światła i moje cienie. Nic przed Tobą nie jest ukryte. Dlatego z bezgraniczną ufnością przychodzę, aby wszystko, czym żyję, złożyć w Twoje niepokalane serce, w Twoje matczyne dłonie, które nigdy nie przestają nas podtrzymywać. W Twoje ręce składam, Matko, ten nowy dzień, który Bóg w swoim miłosierdziu mi daruje. Składam każdą jego godzinę, każdą minutę, każdą sekundę. Proszę, pobłogosław go i uczyń go czasem łaski. Składam wszystkie moje plany, moje obowiązki, moją pracę. Czasem czuję się przytłoczony ciężarem odpowiedzialności, obawiam się, że nie podołam, że zawiodę. W Twoje ręce składam ten ciężar. Proszę, daj mi mądrość, bym podejmował właściwe decyzje. Siłę, bym wypełniał swoje zadania z zaangażowaniem i miłością. I pokój serca, bym nie ulegał presji i niepokojowi. Niech moja praca będzie nie tylko źródłem utrzymania, ale także sposobem na służenie Bogu i ludziom, na uświęcanie siebie i świata. W Twoje ręce składam, Maryjo, moje serce z całym jego bogactwem i całą jego biedą. Składam moje lęki, które tak często paraliżują mnie i odbierają radość życia. Lęk o przyszłość, o zdrowie, o moich bliskich. Lęk przed samotnością, przed odrzuceniem, przed cierpieniem. Proszę Cię, Matko, otul moje serce swoim płaszczem opieki i ucisz tę burzę. Wlej w nie kroplę Twojej odwagi, tej odwagi, która pozwoliła Ci stać pod krzyżem.
W Twoje ręce składam moje niepokoje i moje zmartwienia, te małe, codzienne i te wielkie, które spędzają mi sen z powiek. Ty, która jesteś uzdrowieniem chorych i pocieszycielką strapionych, weź je od mnie i złóż u stóp Twojego Syna. Naucz mnie ufać Mu bezgranicznie, nawet wtedy, gdy niczego nie rozumiem. W Twoje ręce składam moje nadzieje i moje marzenia, moje pragnienie miłości, szczęścia i pokoju. Czasem boję się marzyć, boję się mieć nadzieję, aby znów się nie rozczarować. Proszę, ożywiaj we mnie dar nadziei. Przypominaj mi, że dla Boga nie ma nic niemożliwego i że On pragnie mojego szczęścia o wiele bardziej niż ja sam. Chroń moje marzenia przed zgorzknieniem i cynizmem świata. Niech będą one zawsze czyste i skierowane ku dobru. W Twoje ręce składam, Matko, moje słabości i moje grzechy. Wstydzę się ich i boleję nad nimi. Tak bardzo pragnę być lepszy, a tak często upadam. Składam moją pychę, mój egoizm, mój gniew, moją niecierpliwość. Składam moje lenistwo duchowe i moją oziębłość w miłości. Proszę Cię, ucieczko grzeszników, uprosz mi u Twojego Syna łaskę przebaczenia i prawdziwego nawrócenia. Pomóż mi powstać z każdego upadku i z nową gorliwością podążać drogą Jego przykazań. Bądź moją siłą w walce z pokusami i moją obroną przed złem. W Twoje ręce składam, Maryjo, wszystkich moich bliskich, moją rodzinę, moich rodziców, moje dzieci, mojego współmałżonka, moje rodzeństwo. Każdego z nich otocz swoją szczególną opieką. Tych, którzy są zdrowi, chroni od zła. Tych, którzy chorują, wspieraj w cierpieniu i uproś im łaskę uzdrowienia. Tych, którzy przeżywają trudności, pocieszaj i wskazuj im drogę wyjścia. Tych, którzy się pogubili i odeszli od Boga, szukaj jak dobra pasterka i przyprowadzaj z powrotem do domu Ojca. W Twoje ręce składam moich przyjaciół i znajomych. Dziękuję Ci za dar ich obecności w moim życiu. Proszę, błogosław im i strzeż ich. Składam również tych, którzy mnie skrzywdzili, którzy źle mi życzą. Proszę, daj mi siłę, bym potrafił im przebaczyć z całego serca, tak jak Chrystus przebaczył swoim oprawcom. Przemieniaj ich serca swoją miłością.
W Twoje ręce składam, Matko Kościoła, całą naszą wspólnotę wiary, papieża, biskupów, kapłanów, osoby konsekrowane. Daj im światło Ducha Świętego,
aby z odwagą i mądrością prowadzili nas do zbawienia. Chroń ich przed atakami złego ducha i ludzką słabością. Wzbudzaj nowe, święte powołania do służby w Kościele. W Twoje ręce składam cały świat, tak bardzo poraniony wojnami, nienawiścią i niesprawiedliwością. Królowo pokoju, uproś nam dar pokoju. Tam, gdzie toczy się wojna, niech zapanuje zgoda. Tam, gdzie panuje nienawiść, niech zakwitnie miłość. Tam, gdzie jest niesprawiedliwość, niech zagości prawda i szacunek dla każdego człowieka. W Twoje ręce składam cierpiących, samotnych, opuszczonych, głodnych, bezdomnych. Wszystkich, o których nikt nie pamięta. Bądź dla nich matką, pocieszaj ich i przypominaj im o ich godności dzieci Bożych. W Twoje ręce składam także dusze w czyśćcu cierpiące. Uproś im wieczne odpoczywanie w królestwie Twojego Syna. Wreszcie, Matko, w Twoje ręce składam samego siebie, całego, bez zastrzeżeń, z moją przeszłością, teraźniejszością i przyszłością, z moim ciałem i duszą, z moimi talentami i ograniczeniami.
Przyjmij mnie jako swoją własność. Uczyń ze mną, co zechcesz. Prowadź mnie, broń mnie, ucz mnie i kształtuj na wzór Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Chcę, aby całe moje życie było hymnem wdzięczności i miłości ku Tobie i ku Trójcy Przenajświętszej. Amen. Pozostańmy jeszcze przez chwilę w tej atmosferze pokoju i zawierzenia, którą przynosi obecność naszej Matki. Niech jej matczyne spojrzenie spocznie na nas i napełni nasze serca głęboką ufnością. Ten czas modlitwy dobiega końca, ale jej opieka nad nami trwa nieustannie. Zaprośmy ją, aby towarzyszyła nam przez cały ten dzień. Niech jej obecność będzie dla nas siłą w trudnościach, pociechą w smutku i radością w chwilach szczęścia. Zanim rozejdziemy się do naszych codziennych obowiązków, podejmijmy w sercu małe duchowe zobowiązanie. Może to być postanowienie, by w ciągu dnia, w chwili zmęczenia czy niepokoju, powtórzyć z wiarą jej imię – Maryjo. Może to być chwila refleksji nad jednym ze słów, które dziś rozważaliśmy.
A może po prostu postanowienie, by starać się patrzeć na innych ludzi z taką samą miłością i czułością, z jaką ona patrzy na nas.
Niech ta modlitwa nie będzie tylko porannym rytuałem, ale niech jej owoce dojrzewają w nas przez cały dzień, przemieniając nasze myśli, słowa i czyny. Zakończmy to nasze spotkanie, oddając się całkowicie pod jej opiekę słowami modlitwy, którą Kościół od wieków zanosi do swojej Matki, zawierzając jej wszystkie swoje troski i nadzieje. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen.